Witam wszystkich. Dzisiaj taki filmik o tym, że nie wytrzymała skrzynia w John Deere po tuningu. Dla przypomnienia, silnik 220 koni jest mocniejszy, z sieczkami włożony do tego modelu. Jak ktoś nie widział poprzedniego filmiku, to może sobie zobaczyć na moim kanale, jak to się stało, że tych koni tu przybyło. Jadę agregatować ciągnikiem tym dużym John Deere'em. No i wykrakał ktoś, bo się pytaliście, czy skrzynia wytrzyma. No i nie wytrzymała skrzynia. Ślizga. Teraz wam pokażę, na których biegach. Ślizga tutaj się na 1, 2 te biegi. No tutaj na wsteczny normalnie chodzi, na 3, 4 normalnie chodzi, a 1, 2 jest zgrzyt i ciągnik stoi, nie rusza. Na każdym zakresie. I zaraz wam pokażę, co się stało. A stało się tutaj właśnie to, że dlatego ta awaria jest, że w tej skrzyni jest taki kosz sprzęgłowy na wałku tu u góry i prawdopodobnie, bo jest zgrzyt, jakby się ślizgało, to znaczy, żeby były taczki zużyte. Taczki tutaj tak z jednej strony, tak z drugiej tak wyglądają. Przekładki, taczki, normalnie mokre tarcze sprzęgłocierne, a tutaj tu jest akurat, widzicie, zużyte już trochę z tej prawej, lewej strony. Tu jest zużyte tako, tu jest dobrze. I tam może być to samo, że tu może być 1, 2 zużyte, po prostu był częściej ten bieg wrzucany, 1, 2 i się trochę zużyło. I to samo się zużyło tutaj na tym koszu, bo tu też są te takie tam frezy i też się po prostu zużywają w środku. No tutaj teraz tak nie będzie tego widać. No nie będzie widać tego dobrze akurat, ale też się zużywają tam, ścinają się. No i po prostu ścięło się tu i tu, i albo tu, albo tu, albo tylko na koszu, no. Trzeba niestety rozpołowić. Trzeba będzie rozpołowić niestety i wymienić ten wałek. Jak widzicie, tu wałków mam chyba ze 3. 3, chyba jeszcze jeden w skrzyni jest. I trzeba będzie zmienić ten wałek, ten kosz, wybrać co najlepsze. I już robota jest. Trochę się wkurzyłem, bo tata go tam testował, mordował go. Ciągnik chodzi na tych biegach, co zostały. Pokażę wam, które. Zaraz jadę właśnie też agregatować. Zostało mi ze 4 hektary chyba do zboża jarego. Nie ma tutaj tych 1-2 właśnie biegów. Po prostu się zdarło. Ale może wam zademonstruję. Palę.
Zobaczcie. Teraz tak. Nie wiem, czy słychać to, ale nie będę tam wariował. Po prostu się zużyło po prostu, no i to tyle. Trzeba robić, no niestety. No ale ciągnik w agregacie chodzi na 1500 obrotów, po prostu więcej mu nie trzeba, ma taki moment obrotowy wysoki, że spokojnie sobie daje z tym radę, nawet jak się zapcha agregat, to ciągnie go na włokę tam. Ziemia jak się zapcha, tam na świeże robimy, trochę się przypycha. Także widzicie, już taki ładny był, a już się zepsuł. No ale tak to bywa. Jadę sobie. Na połowę gazu, na 1500 se spokojnie chodzi. Krumka. Dymku nie puszcza. Ciemno już jest, ale pokażę wam, jak się zbiera na ostatnim biegu. Jałowe obroty mam teraz i wciskam gaz do dechy teraz. I już. Zbiera się normalnie niesamowicie.